I'm so in love with you.
Tak.
Piszemy go.
Go!
Czekaj. Czekaj, nie, czekajcie na nich.
Go, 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 go!
Go, go, piorun był.
Dawaj, go.
Go, lecimy,
Ej, czekajcie, nie tak szybko. Y, większy okrąg, większy okrąg.
Bez
Oni też na grupy. Dawajcie w tą lewą grupę może.
Nie strzelajcie z łuku, shoot!
Dawaj.
No chciałem.
Lecimy, lecimy.
Dawać, od tyłu, od tyłu, od tyłu, od tyłu. Drzewka grupa od tyłu.
Kurwa, muszę zjeść, ja jebę.
Pomóżmy.
Resistant Cox!
Już Rezi Cox?
No, dostał fokusa.
Też zjadłem już koksa, lol.
Koks. Zregeneruję.
Laga ma?
No nie bij mnie seru.
Dobra, ja koksa i się wbijam.
Bacek, Bacek lag, Bacek lag.
Zjedźcie koksa i się wbijajcie.
Bacek ma laga.
Denku sypie.
Tajwon zjadł koksa i się wbił we mnie.
Kurde.
Weintel Cox.
I on dalej koksa.
Ej, no ja nie mam tego! Emerlager, co mnie bije?
Asper Cox.
Tajwos Cox.
Nie zjadł
Nie, nie ma koksa.
Asper.
Oni
Pomóżcie Kamconowi!
No kto ma
Tajwos uciekł, Tajwos uciekł.
Ej, Maczuk, Peterek, Peterek, cofaj do klepy, cofaj do klepy, Peterek.
Pomóżcie mi, pomóżcie.
Ale kto, kto, kto tego Tajwosa, lol?
Nie opuścili
Asper, Asper, Asper hitting.
Pomóżcie Botzowi mi.
Niki, Niki, Niki.
Ej, no dziesięciu nas bije.
Cofajcie do klepy, do środka, do klepy.
Dobra, pomagajcie!
Botzowi pomóżcie.
A gdzie jest
Boc, gdzie jesteś, Boc?
Tam dziesięciu bije!
Dobra, dobra.
Dawajcie, wchodźcie tam dalej trochę.
Defciak Pereł.
Perota Cox, Perota Cox.
Lejcie, lejcie!
Mikser spalił dwie perły.
Cofam po koksa, cofam po koksa.
Tu jest jeden, nie bijcie wszyscy jednego.
Ale on
Ej, pomóżcie, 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 pomóżcie.
Ej, ktoś niech się cofnie, bo tam się Chichotka się wbił w całą ekipę.
Tajwosa, Tajwosa!
Seru masz laga, Seru ogar.
Laga.
Co?
Perota Cox.
Ej, no ja nie mam.
Pomóżcie, pomóżcie, pomóżcie Kamsonowi, szybko.